Cześć, ja jestem cydi i witam was w kolejnym odcinku z gry Birthdays the Beginning. W dzisiejszym odcinku mam pomysł na to, żeby coś ciekawego sobie wybudować. Kilka osób właśnie pisało w komentarzach na temat tego, żeby zrobić rzekę. Też ostatnio mówiłem o tym, że chciałbym coś takiego zrobić, tylko właśnie do tej pory coś ta woda nie chciała mi się dobrze rozlewać i wydaje mi się całkiem dziwaczny ten system tworzenia rzek, ale myślę, że mniej więcej już go rozumiem. Na razie możemy zobaczyć sobie jakieś tutaj nowe pojedyncze gatunki, jakie się pojawiły w tych e, właśnie wyższych terenach. Jakieś tutaj mamy e, krzaki po prostu. Stepteris, no roślina, która rośnie na suchych obszarach. Oraz tutaj w wodzie mamy chyba jakąś rybkę nową, tak? Tak, taka jedna sobie tam pływa. O, jaka fajna. Akkoelakant, żyjąca w ciepłych wodach. Mogę nawet tutaj do niej spróbować podpłynąć. Odwrócisz się do mnie, czy będziesz wolisz wchodzić głową w ścianę, niż się do mnie odwrócić? O, no cześć. No podobno do tamtej, tylko oczywiście w takim fajnym żółtym kolorze. No i jak to właśnie wygląda z tymi rzekami? Wygląda dziwnie, bo żeby zrobić rzekę, musimy tutaj coś podwyższyć. Podwyższyć o dwa i teraz jak obniżymy, to pojawi się tu rzeka. A jakbym obniżył i teraz podwyższył, to tej rzeki nie ma, więc taki dziwny dosyć system. Kolejna rzecz, którą odkryłem, to to, jakie różne są wysokości, więc mamy niziny, wyżyny, jeszcze wyższe miejsca, highlandy i właśnie od trzydziestego piątego już poziomu zaczynają się góry. Faktycznie góry, czyli niesamowicie wysoki musi być ten teren, żeby faktycznie gra uznała, że mamy górę. I chciałbym sobie taką górę zrobić w tym miejscu, bardzo dużą, na pięćdziesiąt właśnie kratek wysokości, czy nawet więcej. I żeby z jednej strony woda rozlewała się na wodospad i z drugiej płynęła taka rzeka tędy jakoś, zawracając, wyżynami płynąc, obracając się i tak dalej, wpływając tutaj. Taki pomysł sobie mam. Więc oczywiście teraz na naszej planecie będzie dużo zimniej, co nie jest raczej rzeczą bardzo dobrą, ale właśnie dzięki temu mamy tutaj taką jedną wielką górę na środku i będzie trzeba zrobić zaraz znowu, żeby woda tędy spływała tak jak wcześniej, ale wodospad zostanie normalny. Tą rzekę tutaj, taką, która nie jest rzeką tak naprawdę, a płyci z nami, też bym zostawił. No i po prostu po drugiej stronie tej góry chciałbym, żeby płynęła rzeka. Więc gdy teraz ta góra jest bardzo duża, możemy sobie tutaj na środku zostawić źródło rzeki i po tej stronie, co wcześniej był wodospad, no to cały czas on będzie, tylko oczywiście teraz będzie nieco większy. No i możemy rozpocząć sobie właśnie budowę tej rzeki. Na początku oczywiście musimy podwyższyć te wszystkie góry, właściwie zrobić tak naprawdę tutaj e, góry na nowo, bo to, co do tej pory było, no to były takie dosyć niskie tereny, biorąc pod uwagę właśnie zasady gry i to, że góry zaczynają się na tym trzydziestym piątym poziomie. No i właśnie możemy tutaj wylewać tą rzekę. Na, na początku chciałbym, żeby to właśnie miało trzy szerokości. Tutaj właśnie ta rzeka będzie bardzo mocno szła w dół po tych górach. Myślę, całkiem spoko to wygląda. No i dalej po prostu będzie taka zwykła rzeka, która będzie na tych tutaj highlandach. Powoli sobie szła dalej. Od czasu do czasu wiadomo, będzie się ją obniżało. Tutaj zrobiłbym coś dosyć dziwnego. Nie wiem, jak to opisać, ale po prostu będzie taki duży obszar pełny wodospadów, gdzie to wszystko będzie się rozszerzało, a potem dalej zamieniało się z powrotem w rzekę. No i znów będzie to taka dosyć malutka rzeka, ale tym razem właśnie z czasem będzie się ona rozszerzała, rozszerzała i na końcu chciałbym ją po prostu zamienić w takie jezioro po prostu.
Na razie tutaj wiadomo, ta linia, gdzie łączy się rzeka z tym wielkim morzem, wygląda brzydko, ale na razie to po prostu taki prototyp i myślę ogólnie jest to całkiem, całkiem niezłe. Teraz też temperatura świata bardzo spadła, dzięki czemu na świecie pojawiły się dwa nowe gatunki. Jednym z nich jest tutaj jeden rodzaj ryby, Acanthodes, która żyje w słonych wodach. I drugą rzecz tutaj też gdzieś mamy obok, a mianowicie taki po prostu różowy kwiatek, Variotetris czy coś. Ale co jest najważniejsze, to to oczywiście jak to wszystko zaczęło wyglądać. Mogę spróbować teraz przejść do trybu makro i zobaczyć, jak to dalej będzie się rozwijało. Domyślam się, że nie bardzo, bo będzie po prostu za zimno dla wielu gatunków i co najwyżej coś może teraz wyginąć, gdy temperatura cały czas idzie w dół. A nic nie wyginęło na razie. A pojawił się jeden nowy gatunek i od razu, od razu wymarły. I wymarło jeszcze więcej. I wymarło jeszcze więcej. Dobra, pauza, pauza, pauza. Pauza, pauza, bo dużo rzeczy wymarło. A zaledwie jeden nowy, jedna nowa rzecz się pojawiła. Ta nowa rzecz to po prostu ryba, która żyje chyba. Ryba czy roślina? Jakaś roślina, która żyje w, w zimnych właśnie wodach. I coś jeszcze nowego gdzieś jest. Kolejną rzecz nową tutaj mamy gdzieś w wodach. I kolejny, myślę, jest to rodzaj właśnie ryby, taka czarno-czerwona. Megacanthodes. No całkiem mega jest, fajna. No i właśnie, o, poziom kolejny się bardzo, bardzo przyda. Co będzie trzeba niedługo zrobić, to właśnie zwiększyć temperaturę naszego świata, bo oczywiście teraz lądów jest bardzo dużo, a mało oceanów i mórz. Dzięki czemu jest szesnaście stopni na świecie, czyli no mimo wszystko całkiem zimno. A do dalszego rozwoju zwierząt potrzebujemy tutaj na przykład trzydziestu pięciu stopni, trzydziestu stopni, pięćdziesięciu stopni, więc dużo większej temperatury. I myślę, że można teraz spróbować użyć globalnego ocieplenia świata. Zobaczmy, co się stanie. Temperatura rośnie. Nie wiem jak szybko, na razie poszło to zaledwie o dwa stopnie, więc niewiele. Mogę teraz też spróbować pozostałe punkty wydać na próbę powiększenia tych tutaj właśnie podmokłych terenów. Temperatura zawsze troszeczkę pójdzie do góry. No i wejdźmy do trybu makro i wprawmy w życie to wszystko na chwilę. Straciliśmy jakieś ryby, które najwyraźniej lubiły zimne temperatury. Szkoda. Kolejne rzeczy tracimy i kolejne rzeczy tracimy. Same czaki się pojawiają. Co im się tak nie podoba? Temperatura przecież idzie do przodu, a chyba tak powinno być teraz. Jest dużo fajnych terenów. O! Tak ma być. Kilka rzeczy nowych naraz. Motyle się pojawiły. Kolejne kilka nowych rzeczy naraz. No. To mi się już zaczyna podobać. A mogę spróbować jeszcze użyć wszystkiego, co w mojej mocy, żeby na naszej planecie zaczęło robić się cieplej.
A po prostu zrobi się to za pomocą oczywiście obniżania tutaj terenu. Jak tam ważki nawalają, latają sobie. Spróbujmy teraz jak najbardziej po prostu tutaj e, pomniej-, pomniejszyć to wszystko. Te głębokie morza, też w miarę płytkie morza, żeby to więcej mórz było na świecie. Temperatura będzie szła w górę i może jakieś nowe rzeczy zaczną powoli się pojawiać. Więc uruchommy naszą maszynę czasu. O, jedne motyle się pojawiły i od razu wyginęły niestety. Bardzo szkoda, bo nie miałem okazji się nim przyjrzeć. A ciekawe, co im się nie podobało. Bo no teraz co zrobiłem, to podwyższyłem temperaturę. One się podwy- pojawiły na świecie, gdy zaczęło robić się ciepło. I teraz, gdy jest jeszcze cieplej, to wyginęły teraz? No nic się nie dzieje, więc po prostu dalej powiększajmy ilość mórz, oceanów na naszej kostce, aby było po prostu cieplej. Mogę spróbować użyć jeszcze kolejnego globalnego ocieplenia. Mogę też użyć jednego kamienia gorącego, który zwiększy temperaturę o dwadzieścia stopni. I użyłbym go tutaj, w okolicach tych wód. A po prostu ciekawi mnie, jak to zadziała, gdy tutaj zacznie robić się gorąco. No i myślę, że teraz coś może zacząć się faktycznie w ewolucji naszego świata dziać. Egoraptor, nie, nie Eoraptor. A więc kilka nowych rzeczy się pojawiło, też pojedyncze straciliśmy, ale na razie więcej jest zysku niż straty, więc to jest bardzo oczywiście spoko. O, Eoraptory się pojawiły i zniknęły za chwilę. Mam nadzieję, że może znowu się zaraz pojawią, bo myślę, że to było coś już ciekawego, coś co przypominało dinozaura swoim wyglądem. Okej, więc możemy wrócić się na kostkę i zobaczyć, co tam nowego się pojawiło. I no w sumie nie mamy tak bardzo dużo nowych gatunków. No, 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 no nie przesadzam chyba tym, co mówię. Mamy bardzo, jak najbardziej, bardzo dużo nowych gatunków. Ważki. Velokeura, czyli ważka, która lata tutaj w zimnych terenach. Dobra. Tutaj mamy jakąś rzeczną rybę. Taka zielona. Aha, no właśnie, ona chce żyć w jeziorach. Czy to jest jezioro? Nie jestem pewny, ale jest to jedyna rzecz, która może na naszym świecie przypominać jezioro, więc no, pasuje ona do tego właśnie miejsca. Tutaj mamy kolejną e, właśnie rzecz w rzece i kolejny pająk też obok. Kilka takich nowych pająków, więc tutaj mamy taką zieloną rybę, która właśnie żyje w słodkich wodach. Oczywiście pajączek, nowy rodzaj, drugi rodzaj pająka. O, te oczy jego po prostu takie puste całkowicie, więc lubi ciepłe klimaty, spoko, Argiopi, Giopi. Motylek, nocze. Różowy motylek. O, o, właśnie lubi mokre tereny i rzeki, więc dlatego też możemy go znaleźć w tym miejscu. Coś tutaj może na górze? No właśnie, liczyłem na to, że właśnie na tych górskich terenach, na tych e, wyżynach i tak dalej, koło rzek, pojawią się jakieś nowe rzeczy. Na razie nic tutaj w tych wysokich terenach nie widać jeszcze. Najwięcej właśnie rzeczy pojawiło się, co ciekawe, tutaj w tych płytkich wodach, ale to za chwilę. A coś tu się wyświetla, taki kolejny, kolejny motyl. Tak, coś w tym stylu. Primal Butterfly, dobra. Ile tych ważek różnych tutaj lata i, i tego typu stworzeń wszędzie.
<laughs> Dostałem osiągnięcie, że to są stworzenia, które pierwsze nauczyły się latać na naszej kostce. Meganuery, no fajne, dragonfly'e. Kolejny motyl, taki chyba najbardziej klasyczny wygląd. Proto-butterfly, żyjący w zimnych klimatach. Oj, te zimne po prostu jego oczy, jakby chciał nas zamrozić, patrząc na nas tylko. I tutaj jest masa nowych rzeczy. Ale są to po prostu jakieś nowe rośliny, które tak w tym miejscu były, e, których po prostu w tym miejscu było pełno. I dlatego tyle kropek na mapie było. A to wszystko to właśnie są te wodorosty, które właśnie, e, no, są na lądzie. No i to wszystkie nowe rzeczy. Co począć dalej? No, ja bym tutaj z chęcią chciał może teraz powiększyć troszeczkę to jezioro. Na przykład mogę tutaj, e, kilka takich miejsc dodać, bo oczywiście czym więcej miejsca, e, tym więcej będzie mogło się tu takich jeziornych zwierząt pojawić. Ryb i tak dalej, stworzeń. Ogólnie chciałbym całe to miejsce, e, zamienić właśnie w jezioro, ale to sporo czasu zajmie, więc to jest zajęcie na kiedy indziej. Teraz mogę właśnie spróbować jeszcze więcej pojawić, e, wody na naszym świecie, poszerzyć morza i tak dalej, i tak dalej, żeby ta temperatura szła w górę. No i przy trzydziestu czterdziestu stopniach, czyli oczywiście no, dla człowieka gorącej całkiem temperaturze, no to mam nadzieję zaczną pojawiać się jakieś, e, nowe, ciekawe zwierzęta, bo dla nich myślę będzie to, będą to warunki po prostu idealne, jak tam, e, można było wyczytać. Więc wykorzystajmy wszystko, powinno być już teraz, e, trzydzieści stopni równo, jeśli, e, uda się oczywiście przeskoczyć na kolejny poziom. Jasne, jak najbardziej, idealnie. Więc teraz oczekuję ciekawych rzeczy na naszym świecie. Mam nadzieję, Gro, nie zawiodę się na tym wszystkim. A jakieś, e, właśnie tutaj drzewa wyginęły, rośliny. Nie ma to większego znaczenia, cały czas mamy siedemdziesiąt trzy procent roślin na świecie. Ja tu oczekuję na nowe rodzaje właśnie dinozaurów po prostu, zwierząt i tak dalej. Pojawiły się jakieś robaki, no straciliśmy jakieś rośliny, aha, pojawiły się właśnie, e, te nowe rzeczy i od razu wyginęły. Cały czas pojawiają się i znikają też te eoraptory. To jest całkiem ciekawa sprawa, bo one są chyba stworzeniami całkiem ciekawymi i nie wydaje mi się, żebyśmy mieli już kiedykolwiek okazję, e, przyjrzeć się im. Więc liczę na to, że zaraz, okej, pojawiły się znowu. Mam nadzieję, że nie wyginą tym razem. Więc wróćmy się i zobaczmy, gdzie takie eoraptory są, a jeśli są gdziekolwiek. Gdzieś tutaj jakąś jedną rzecz mamy pod wodą. Aha, jednak nie pod wodą. Po prostu pojawiła się, e, nowa ważka. Jak to ich dużo? Marineura. W sumie ogromne są te ważki, nie da się ukryć. I kolejny poziom, zawsze super. I tutaj, tutaj, tutaj. Czy to jest ten Eoraptor? Tak myślę.
No, nie, to jest Spenakodon, szpinak. A co z tym Eoraptorem, bo ja go tam widziałem na chwilę. O, mamy pierwszego dinozaura. Czy można go nazwać dinozaurem? No ja myślę, że można. Przyjrzyjmy się mu. No cześć. No cześć. Tak troszeczkę w niefajnym miejscu jesteś, ale domyślam się, że dla ciebie to nie problem. Po prostu sobie skoczysz gdzieś, gdzie chcesz, chociaż też, nie wiem, tu są kamienie, to tam raczej ci... Chcesz mnie zabić? Raczej ci kamienie nie będą odpowiadać, do wody też raczej się nie chcesz utopić, nie wiem, czy pływać umiesz. Może gdzieś tutaj przyjdziesz? Nie mam pojęcia w sumie. No chcesz na tym kawałku być, to nie będę ci bronić. Powiedz mi coś o sobie i czemu ciągle pojawiasz się i giniesz. Oczekujesz około czterdziestu stopni. No mamy tutaj w tym terenie czterdzieści cztery stopnie, więc jest to akurat dla niego. I myślę, wyginęli po prostu dlatego, że nie mieli wystarczająco miejsca, gdzie się pojawić. Bo tutaj jest rzeka, tak? Jest rzeka, rzeka, woda, jezioro jakieś i tak dalej. Ale tak naprawdę nie ma tutaj jakiegoś płaskiego terenu w górach, żeby jakieś zwierzęta mogły żyć. Nie ma tutaj żadnego płaskiego terenu wyżyn, płaskiego terenu właśnie nizin, gdzie po prostu różne zwierzaki mogłyby nowe żyć, a więc dlatego myślę, że po prostu one nie pojawiają, bo nie ma miejsca na tym świecie dla nich, tak myślę. Ale tu na dzisiaj się z wami pożegnam. Udało nam się zdobyć pierwszego, myślę, dinozaura. Można chyba tak go nazwać. No właśnie, rozpoczyna on tutaj nam drzewko. Drzewko właśnie dinozaurów jako pierwszy. Będzie potem można go wyewoluować w różne takie fajne rzeczy, jakie bym ciebie chciał. Ale no, no zrobi się. Jeszcze nie dzisiaj, ale się zrobi. No właśnie, pierwszy dinozaur, który chce ciepłych klimatów i takie klimaty mu dostarczyliśmy. I też fajnie by było przejść na ssaki, ale do tego potrzebujemy tego kolegi, który żyje na lądzie w ciepłych miejscach, więc trzeba będzie poszerzyć lądy na tym naszym świecie, żeby po prostu było miejsce na te nowe stworki. Tak myślę. Ale właśnie do tego przejdziemy jutro. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku z Birthdays the Beginning, gdzie, mam nadzieję, pojawią się ssaki i jeszcze więcej dinozaurów. Do zobaczenia. Cześć!